Hej, ja dzisiaj trochę o kilku tematach. Trochę o sumie nawyków, trochę o medytacjach i o tym po co, a i jak je stosować. Ciut będzie też o nowościach, które od tego tygodnia zagoszczą na tym kanale. Jak zawsze będzie o wdzięczności, intencjach, wybaczaniu. No i jak już mówiłam, trochę o nawykach. Tak, wszystkiego po trochu. A jeśli się jeszcze nie znamy, to ja mam na imię Gabriela, a resztę dowiesz się z załączonej pogaduchy i linków tu pod publikacją. Serdecznie dziękuję i zapraszam. Opierając się na swoim osobistym doświadczeniu, możemy zauważyć, jak powtarzamy pewne schematy. Mawiamy wtedy często, że mamy pecha, że coś nas prześladuje. A to tylko lub aż schematy nabyte przez nas w dzieciństwie. To tylko lub aż suma nawyków. I nieważne, czy ci służą. Niezaprzeczalnie są twoje. Dobrze znane, obwąchane i się w nich taplasz z przyzwyczajenia. Jeżeli nie dokopiesz się do nich, choć tak naprawdę to nie trzeba, bo są lepsze metody. Lub też w inny sposób ich nie zneutralizujesz, to wciąż będą cię spotykały podobne zdarzenia. Te nieprzyjemne sytuacje, bo przyjemnych przecież nie zauważamy, utwierdzają ciebie w tym pechu. I tak hodujesz w sobie te wyniesione z dzieciństwa przekonania o sobie i życiu, utrwalając je coraz bardziej. Aż bywa, że w końcu ci się ulewa i wtedy następuje przełom. Wtedy wszystko nabiera tempa i zaczynasz rozumieć, że twój stan zdrowia, twoja nadwaga, twoje tak zwane pechy życiowe to nic innego, tylko własne, mocno ugruntowane i od dawna chowane urazy. Na ogół dopiero wtedy stać ciebie na postanowienie, że trzeba wiedzę nabywaną latami wykorzystać dla swojego dobra.
Bo możesz to zrobić w każdej chwili. Możesz ją też poszerzyć i pomyśleć o nowych, bezinwazyjnych metodach uzdrawiania swojego życia. Stare schematy myślowe mogą być prawdziwym gwoździem do trumny. Nic jednak, i stali słuchacze to przyznają, że często o tym mówię, nie stanie się samo. Nic nie zadzieje się bez twojego udziału. Nic nie stanie się, jeżeli nie podejmiesz działania. Chociaż wiesz, to czasami może być tylko próba. Taka nawet bez wiary w wynik. To już jest wiele, ale tak zupełnie jak się nic nie dzieje, to i nic się nie stanie. Bo tak naprawdę gotowy do działania jesteś na ogół dopiero wtedy, gdy życie dokopie lub postawi ci jakąś przykrą diagnozę. Rzadko jest tak, że jest dobrze, a ty działasz, żeby było jeszcze lepiej, prawda? Rzadko. Szkoda. Ale mimo wszystko nie popadaj w depresję i nie załamuj się nawet po najgorszych wiadomościach. Zamiast tego skorzystaj z różnych tak zwanych metod alternatywnych, równocześnie pracując nad zmianą wzorca myślenia. To zawsze przynosi pożądany skutek. A wiesz co, ja mam nawet szczęście znać wielu lekarzy, którzy popierają lub wręcz zalecają tak zwane alternatywy, alternatywne sposoby leczenia. I jest ich coraz więcej. Coraz więcej lekarzy po prostu znowu leczy ludzi, a nie wyłącznie stosuje procedury. Wiele też znanych osób dzieli się swoim doświadczeniem i wiedzą w licznych publikacjach, tu na YouTubie lub w bardzo cennych wydaniach książkowych. Naprawdę jest w czym wybierać. Mój kanał jest jednym z takich źródeł. Ma on charakter praktyczny i jest przeznaczony do pracy nad sobą. Każda publikacja porusza, wydaje mi się, że bardzo rzetelnie wiedzę z pogranicza psychologii, rozwoju osobistego, pola kwantowego, N L P, autohipnozy i wielu innych. Staram się tę wiedzę systematyzować i w przystępny sposób przekazywać słuchaczom, aby pomóc w zmianie swoich przekonań, a w rezultacie zmianie całego życia.
Każdego człowieka spotyka dokładnie to, w co wierzy, a wszechświat wspiera zawsze każdą myśl, którą wykreujesz i nad którą się zatrzymasz, skupiając swoją energię. Zatem bardzo istotnym jest, w co wierzysz i na czym się koncentrujesz. Ja ze swej strony staram się w sposób jasny i zwięzły tłumaczyć, że ta wszechobecna moc, tkwiąca w każdym z was, nigdy was nie osądza ani nie krytykuje. Po prostu odpowiada zawsze na wasze myśli. Natomiast jeśli wy sami siebie osądzacie i krytykujecie, wszechświat dostarcza wam po prostu dowody waszych przekonań. A potem one niekoniecznie mogą wam się podobać. Pamiętaj jednak, że są to tylko i wyłącznie twoje przekonania i prawdy. W każdym momencie, nawet teraz, gdy tego słuchasz, możesz zmienić myśli o sobie samym i swoim życiu. Wszechświat wtedy zacznie dostarczać ci w życiu takie sytuacje, wydarzenia i osoby, które będą kompatybilne z twoim nowym sposobem myślenia. Ogromny wpływ na twoje życie ma twoje dzieciństwo. Nic jednak tak do końca nie da się na to zmienić, bo najpóźniej w tym momencie, gdy to zrozumiesz, możesz zmienić stare wzorce, zmieniając tym samym swoje życie. Nie jesteś więc usprawiedliwiony z taplania się w niedogodnościach losu. Wiele osób jednak nigdy tego nie robi. Nie robi tego kroku w lepsze, nowe, odtwarzając bez końca stare, dawno nabyte wzorce, które zostały ubrane w schematy i ciągną się od wczesnych lat życia. Długie lata przyglądałam się, jak to działa. Teraz tu na moim kanale, kanale Emporio Life zachęcam, byś nie był jedną z tych zablokowanych osób. Podpowiadam, co może pomóc w zmianie tego starego, niesłużącego ci wzorca. I chociaż nie możesz zmienić swojej przeszłości, przypominam, że zawsze możesz zmienić swój stosunek do niej, tym samym uwalniając się od niej raz na zawsze. Jednak aby móc to zrobić i w rezultacie zaprzestać kreowania swojej rzeczywistości w oparciu o przeszłość, najpierw musisz wybaczyć.
A tak naprawdę to nawet starczy, żebyś pragnął wybaczyć. Nie jest ważne, że być może wydaje ci się to teraz niemożliwe. Najważniejsze jest szczere pragnienie dokonania tego. Jeżeli tylko ono jest obecne, nie musisz wiedzieć, w jaki sposób uda się tego dokonać. Nieskończona moc obecna jest w każdym z nas. Najważniejsze to zrozumieć, że wybaczając, wyświadczysz sobie przysługę, decydując się odrzucić urazy z przeszłości. Tak naprawdę decydujesz się wtedy, by dawne wydarzenia i ludzie, którzy cię kiedyś skrzywdzili, przestali mieć wpływ na twoje życie. Pomijając ten istotny bardzo akt, jakim jest wybaczanie, a przynajmniej podjęcie próby wybaczania, krzywdzisz się wciąż na nowo, przyciągając przyszłość podobną do przeszłości, w której zostałeś niegdyś skrzywdzony. Także nie pomiń tego wybaczania. Podejmij próbę wybaczania, bo w ten sposób wyrwiesz swój los z władzy tych, przez których czujesz się skrzywdzony. Większość twoich problemów ma miejsce, ponieważ nie kochasz sam siebie. Prawdziwe kochanie siebie może nastąpić dopiero, gdy wybaczysz. Potem będziesz wdzięczny i w efekcie końcowym będziesz mógł skutecznie manifestować intencje. Pamiętasz przecież, że wdzięczność to takie wspaniałe uczucie, które powoduje, że poszerza się pole do zadziania nowych, dobrych rzeczy, za które znowu będziesz mógł być wdzięczny. Wiesz też, że intencje prawidłowo wysyłane materializują się szybko i są cudownym skutkiem poprzedzającym przyczynę. Zarówno wybaczanie, wdzięczność, jak i intencje były tu na moim kanale wielokrotnie omawiane. Zachęcam do powtórek. Znajdziesz je również praktycznie w każdej z moich tu na tym kanale darmowych medytacji. Czasami warto się cofnąć, by powtórzyć takie podstawowe rzeczy, które na co dzień są nam potrzebne w życiu, a o których czasami w ferworze wydarzeń, zabiegania zapominamy.
Niestety robisz jeszcze jedną na ogół kiepską rzecz. Krytykujesz i złościsz się na siebie, gdy spotykają cię niepowodzenia. Trzeba kochać się i w takich momentach. Miłość to nie zawsze łatwe uczucie, ale zawsze dobre. Ktoś, kto kocha siebie, żyje lepiej, lżej, radośniej i nie ma potrzeby krytykowania innych ludzi, ponieważ zna swoją wartość. I nie musi w tak nieprzyjemny sposób sobie i innym udowadniać, kim jest. Bardzo często jako dorośli przemawiamy do siebie tak, jak w naszym dzieciństwie przemawiali do nas karcący nas ludzie. Tak jak robili to rodzice, wychowawcy, inni dorośli. Zauważ proszę, że to nie ma sensu. Jednocześnie przypominam, że nie powinniśmy obwiniać naszych rodziców, ponieważ oni sami kiedyś zostali potraktowani w podobny sposób, a w kontaktach z nami powtarzali po prostu schematy, które nabyli we własnym dzieciństwie. Podobnie jak my. Tak i oni byli ofiarami nieświadomości. Czas jednak byś to przerwał. A nie na zasadzie podaj dalej, serwował swojemu otoczeniu, a co najgorsze własnym dzieciom, które zapewne kochasz. Zachęcam do tego, abyś w momencie złości na siebie wyobrażał sobie, że mówisz do siebie dziecka, którym kiedyś byłeś. Zrób to w taki sposób, jakbyś tego oczekiwał od mądrych i dojrzałych opiekunów. I tak zastanów się, czy naprawdę wtedy potraktujesz się w tak okropny sposób? I to dlaczego? Dlatego, że coś ci nie wyszło? A stąd to już tylko chwila do tego, żeby opanować emocje, mówiąc do własnego materialnego dziecka, z którego czasami masz prawo być niezadowolony. Ale musisz, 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 rzadko kiedy mówisz, że musisz, ale musisz zrozumieć, że nie odreagowujemy się na nikim, a tym bardziej na tym, którzy są od nas zależni.
Umysł jest tylko narzędziem, nad którym ty sprawujesz przecież władzę i kontrolę, a przynajmniej zakładam, że tak jest. Czasem jednak możesz mieć z tym problem. I bywa, że jest odwrotnie, jednak to można zdyscyplinować. Pewnie część z Was będzie musiała nad tym popracować i jeśli tylko zachowasz dyscyplinę, szybko doświadczysz efektów swojej pracy. Tu u mnie na kanale Emporio Life znajdziesz konkretne porady i medytacje, które pomogą Ci w dokonaniu zmian we własnym umyśle. Przypominam także, że jedyną rzeczą, nad którą masz kontrolę, jest Twoja aktualna myśl. I to właśnie od tego, jakie myśli będziesz wybierać, będzie zależała Twoja przyszłość. Ja tu przedstawiam możliwości dokonania zmian własnych przekonań w każdej dziedzinie życia. Przecież od Ciebie zależy, jakie będziesz mieć przekonania. Jeżeli te, które miałeś przez lata, są złe, najpierw musisz się ich pozbyć i następnie zastąpić korzystnymi. Ja tu podaję sposoby posprzątania własnego umysłu, tłumaczę, w jaki sposób możesz obejść opór przed zmianami lub jak można go najprościej przezwyciężyć. Medytacje i afirmacje, których tu dużo na tym kanale, poprzedzone rzetelną wiedzą w moich łatwo przyswajalnych pogaduchach, czynią cuda w życiu wielu ludzi. Niestety większość nie dzieli się tutaj swoimi osiągnięciami. Piszą o tym do mnie w prywatnej korespondencji na WhatsApp, Messenger lub przysyłają maile. Dzwonią, dziękują, a ja nie cytuję ich tu, bo wiem, że wolą zachować anonimowość. Mają do niej prawo. Chociaż czasami żałuję, że nie robią tego tutaj pod moimi publikacjami z uwagi na nieubłagalne rytmy. Tfu, nie rytmy, algorytmy YouTube'a, który promuje częstszym wyświetlaniem tylko te filmiki, które mają kciuki w górę i komentarze. Ale nie martwcie się. Dla tych, którzy lubią mnie słuchać, ja i tak będę publikować, bo widzę sens w tym działaniu.
A nawet wprowadzam nowości teraz. Główna nowość polega na tym, że od tego tygodnia każda afirmacja, która pojawia się w drugiej części tygodnia, będzie w dwóch wersjach. Raz w tygodniu, w czwartek, publikowana będzie wersja dla panów, a w piątki wersja dla pań. Takie były wasze życzenia i postanawiam im sprostać. To dużo więcej pracy dla mnie, ale cieszę się, że mogę pomóc tym, którzy lubią medytować. Chciałabym też, żebyś zrozumiał, że afirmacje i medytacje są potężnym i prostym narzędziem w kreowaniu wymarzonej rzeczywistości. Wszystko, co nas spotyka, również wszystkie choroby, mają swój początek w umyśle. Każdą, nawet najcięższą chorobę można wyłączyć dzięki zmianie przekonań i wzorców myślowych. Ja jestem doskonałym przykładem na to. Mogłabym je tu zresztą mnożyć, gdyby nie szacunek dla prywatności innych osób. Przed wami, jeżeli będziecie tu zaglądali, jest teraz cykl medytacji i afirmacji, które stosowane prawidłowo pozwolą powrócić do zdrowia. Często jest tak, że chcesz zmiany swojego życia, ale jednocześnie wcale nie chcesz zmieniać siebie i swojego wnętrza. Takie osoby z takim podejściem to zazwyczaj pragną, aby to każdy wkoło nich się zmienił i dostosował się do ich oczekiwań. A one wcale nie mają ochoty na zmianę swojego sposobu myślenia i postrzegania. Przypominam, że aby zmienić swoje życie, najpierw muszą zajść zmiany w twoim wnętrzu. Bez nich nie doświadczysz nigdy żadnych zmian. Nie wzbogacisz się, nie wyzdrowiejesz, nie zrobisz kariery. Zrozum, że pragnąc innego życia, a jednocześnie nie podejmując się prawdziwej pracy nad sobą, domagasz się tak naprawdę cudu. No nie, żeby się one w ogóle nie zdarzały, ale pewniejszą drogą jest praca nad sobą, tym bardziej, że ja tu proponuję tobie wersję lajtową takiej pracy. To przyznasz, że słuchanie na przykład przez miesiąc medytacji na dobranoc lub na dzień dobry nie jest wyczynem ponad twoje możliwości. No chyba, że jest. To wtedy nie jest to miejsce dla ciebie.
A ja przecież biorę na siebie całą stronę techniczną, układam odpowiednie treści i mam dowody na to, że to działa. Robię wiele dla ciebie, ale nic nie zrobię dla ciebie. Ty masz tylko słuchać, uruchamiać wyobraźnię, gdy o to proszę, i oddychać stosownie do wskazówek. No i tyle. Proste, skuteczne i działa. Działa zgodnie z prawami wszechświata i pola kwantowego. Te prawa są niezmienne i niepodważalne. Możesz otrzymać jedynie to, na czym skupisz swoją uwagę i to, co jest zgodne z twoimi przekonaniami. Jeśli twoje przekonania oddalają od ciebie upragnione cele, należy je najpierw zmienić. Najpierw wykorzystując do tego celu medytację. Dlaczego mówię, że najpierw? Bo one tak wchodzą na miękko w podświadomość. A właśnie w tej podświadomości często trzeba posprzątać. I to tak idąc na skróty, słuchając medytacji, możesz uzdrowić swoje życie, możesz sprawić, że twoje marzenia staną się rzeczywistością i wtedy będzie to tylko i wyłącznie twój wybór i twoja zasługa. Ja z całego serca polecam moją metodę Emporio Life, czyli medytację tak, a nie inaczej konstruowane. Konstruuję je na podstawie przez lata zdobywanej wiedzy popartej ogromnym doświadczeniem. I to znajduje odzwierciedlenie w wielu wyprostowanych drogach życiowych i osiągniętych sukcesach, które stały się udziałem, udziałem osób, które je stosują. Zapraszam. Tu na moim kanale Emporio Life znajdziesz ogromny wybór medytacji. Możesz też zamówić takie szyte na miarę. Chociaż czas oczekiwania aktualnie jest dosyć długi. Szczegóły znajdziesz na mojej stronie w w w kropka emporio life kropka com. Pisz też w tej sprawie tu pod filmikiem lub na mojego maila bądź któryś z komunikatorów. Wszystkie linki znajdziesz pod filmikiem. Głównie jednak przeglądaj po kliknięciu mojego kanału Emporio Life i podtytuł wideo te tu znajdujące się darmowe medytacje. Jest ich naprawdę dużo. Jeżeli nie wiesz, co wybrać, pytaj. Najlepiej tu pod filmikiem. Zawsze odpowiadam. I bądź szczodry. Nie żałuj kciuków w górę.
klikania subskrypcji, nie żałuj komentarzy, bo to wszystko pozwala mi rozwijać ten kanał. A innym wtedy łatwiej odnaleźć te treści, a na tym zależy mi bardzo. Niech Ci się darzy.